Policjanci z Wałcza mogą pracować w lepszych warunkach. Odbyło się oficjalne otwarcie komendy przy Alei Zdobywców Wału Pomorskiego. Nowa siedziba poprawi pracę funkcjonariuszy, pracowników cywilnych oraz samych obywateli.
Nasza siedziba, owszem, była modernizowana w zakresie tym, w jakim tylko można było. Niestety jest te, ten budynek nie, nie spełniał wymogów dwudziestego pierwszego wieku, takich, które by pozwoliły normalnie funkcjonować. Dlatego ta decyzja o budowie zapadła w tym dwa tysiące trzynastym roku i, i ta inwestycja wreszcie została zakończona.
Budynek, w którym dotychczas znajdowała się komenda, został zniesiony w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Nowa siedziba policji jest budynkiem dwukondygnacyjnym dostosowanym do potrzeb osób niepełnosprawnych. Policjanci mają pod ręką siłownię, strzelnicę, a co najważniejsze, w komendzie znajdują się dwa wejścia, tak by osoby agresywne nie miały kontaktu z innymi obywatelami.
W starym obiekcie wiele razy się zastanawialiśmy, czy wyremontować stary obiekt, no ale tam nie było miejsca po pierwsze na strzelnicę, po drugie na, na jakąś salę ćwiczeń, po trzecie ten obiekt też ma salę tradycji, co jest ważne, żeby młodych funkcjonariuszy e, uczyć etosu i żeby, żeby tłumaczyć im, dlaczego ta służba jest tak ważna.
Projekt został zrealizowany w ramach modernizacji Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, Biura Ochrony Rządu w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Koszt inwestycji to około dwadzieścia trzy miliony złotych. Justyna Zamorska, Telewizja Asta.